Dzień dobry słoneczka, z tej strony Samiec Alfa i witam Was na kanale Ciotki Irse i moim w kolejnym odcinku rozgrywki na naszym kanale. Słuchajcie, zostały nam jeszcze dwa questy, żebyśmy mogli skończyć wydarzenie Przyjaciele na zawsze. Natomiast ci, którzy jeszcze go nie zaczęli, to gra jest uprzejma nam przypomnieć, że mamy czas jeszcze do 4 listopada, żebyśmy chociażby zdobyli cechy takie jak bujna wyobraźnia. Dobrze, moi mili, to w takim razie przechodzimy do naszej Bogusi i zaczynamy wydarzenie. No dobrze, moi kochani, jesteśmy z powrotem w grze i mamy naszego Blarfiego i naszą Bogumiłę Rumak. I mamy zadanie do wykonania na zawsze w pamięci, które powinno mi się tu wyświetlić, a się jeszcze nie wyświetla. Miło by było. O, jest. Pora na ostatnią przygodę na Leśnej Polanie. Przyjaciele robią ostatnie zdjęcia, wiedząc, że wkrótce wszystko to będzie cennym wspomnieniem. Podnieś pluszaka, czyli znowu będziemy ganiać z pluszakiem po całym świecie i będziemy odwiedzać podstawowe światy. Wróć na Leśną Polanę. <clears throat> Wróć. Ja powinienem iść do pracy. To weźmy pluszaka do pracy i idźmy do pracy. Bo w sumie zapomniałem, że my musimy pracować. Z jakiegoś powodu mieliśmy święto. Danuta Rumak, jestem w pracy. Danuta Rumak dzwoni, żeby pogadać. Tak, jestem w robocie, mogę pogadać z matką. W czym jest problem? W niczym nie jest problem. Oberon Jutrzeika, hej ty i Emil Harris. Kto to jest Emil Harris? Kim jest Emil Harris? A, to jest ten senior, którego zanudzaliśmy w poprzednim odcinku historiami o pluszaku, o zabawach, grach i innych tego typu rzeczy. I się zaprzyjaźniliśmy <laughs> przez przypadek. Świetnie! I z jakiego powodu jest ci smutno? Utrata przyjaciela. Jakiego przyjaciela żem utracił? Brak danych. Brak danych. Dobrze. To myślę, że jak już wrócimy z pracy, to na spokojnie przeskoczymy do Leśnej Polany. No dobrze, kochani, jesteśmy na Leśnej Polanie. Mamy umieścić na niej pluszaka, który gdzieś się mi schował we ekwipunku. Umieść w świecie. Dobra. Pluszak umieszczony. Baw się z pluszakiem. Baw się. Stowarzyszenie Anonimowych Umarlaków mnie nie obchodzi.
Noosh noosh.
Mój Boże.
No.
A few moments later.
Cudowne chwile z naszym pluszakiem na leśnej polanie.
Bosi. Aw, Cleva.
No jesteś smutna, bo ktoś ci umarł. Nie wiem. No tak. Ktoś ci umarł i dlatego jesteś smutna, ale to jeszcze nie powód. Ta zabawa wymagała wiele energii, chociaż Bogumiła nie czuje się zmęczona. Tak naprawdę mogłaby dalej się bawić, ma jednak kilka rzeczy do zrobienia. Znaczy, najlepsze jest to, że znowu zmarł, jestem w żałobie po kimś, z kim rozmawiałem jako Bogumiła raz może w życiu, może dwa, ale zapoznaliśmy się na tyle dobrze, że mam po nim żałobę. Dobrze, opowiedzmy pluszakowi historię. Przestań się bawić, bo to już nie ma sensu.
Yorstube.
Każde wypowiedziane słowo zamienia się w kolejne wspomnienia będące elementem tej wspaniałej przyjaźni. Zrób pobudzające wyobraźnię zdjęcie pluszaka na leśnej polanie. Dobra. Jeżeli przed chwilą wykonałem jakiś dziwny ruch, to wynikało to z tego, że koty przez chwilę odłączyły mi monitor od komputera, ale później podłączyły go z powrotem, bo my mamy zdalne koty. To jest Blarfi. Tu jest Blarfi, a tu jest Kazimierz. Cześć Kazimierzu. Miło cię widzieć. Miło cię... No, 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 no. Kolego. Kolego. Ja wiem, nie podoba ci się, że cię nie głaszczę w tej chwili. Idź sobie. Idź sobie. Dobra, wracając do Blarfiego. <clears throat> No, dobra. Tak. Bez flesza. Wtedy są lepsze zdjęcia. Obejmij pluszaka po raz ostatni. What? Obejmij pluszaka o imieniu Blarfi. No zrobiło się mroczno.
Ribik Shersha.
O. Wróć do domu. Ale to mam go zostawić tutaj? Nie, wezmę go ze sobą. Może się jeszcze przyda, albo przekażę go dziecku swojemu. Mimo że ten uścisk trwał bardzo długo, wciąż był za krótki. Pożegnalny błysk widoczny był jedynie dla Simki o imieniu Bogumiła, która poczuła smutek połączony ze szczęściem wywołanym przez wspólnie przeżyte przygody. Wspomnienia z pewnością będą trwać wiecznie.
Szukasz miłości? Nie, nie szukam miłości. Szukam drogi do domu. Dobrze. Wracając do domu po pożegnaniu w sercu czuć jakąś pustkę, tak jakby coś zostało w tyle, choć w pamięci pozostanie na zawsze. Przyszłość na zawsze zostanie naznaczona przyjaźnią. Przeszłość, nie, przyszłość. Na zawsze zostanie naznaczona przyjaźnią z pluszakiem. Coś tam podostawaliśmy, jakieś rzeczy, jakieś itemy, jakieś fanty. Dostaliśmy 500 punktów satysfakcji. Magnes Brindleton Bay i kombinezon Ostatni Krzyk Mody. Świetnie. No, zostało nam do zebrania jeszcze 5 rzeczy. Kolejne zadanie jest za 250 punktów. Zobaczymy. Może się uda. Czy ty jesteś zmęczona albo niewyspana? Tak, jesteś zmęczona albo niewyspana. Razem na zawsze. W rytm codziennego dnia da się wyczuć, w rytmie codziennego dnia da się wyczuć nieobecność pluszowego przyjaciela. Jednak dzięki wszystkim wspomnieniom i wiecznej więzi, jaka pozostała w sercu, czuć też pocieszenie i siłę. Opowiadaj Simowi o swoich przygodach, świetnie. Miej co najmniej 3 zdjęcia w nowoczesnej ramce na zdjęcia. Baw się zabawkami z pudełka bez pluszaka w pobliżu. Dobra, Bogumiła. Bogumiła, myślę, że nam szybciutko poszła spać. W domu jest generalnie porządek. Coś się zepsuło. Komputer się zepsuł. I roślinka, która umarła w drugim odcinku, nadal jest martwą <laughs> roślinką. Dobrze. Tak. Wybudzona, obudzona. O, mamy jakieś punkty umiejętności po drodze. Uff. Przecież ja już to wziąłem. Chyba nie zaakceptowałem. Energetyczny sen, dokładnie. To mi będzie potrzebne. Dobra, bawmy się. Szperel w poszukiwaniu kulek, zmniejszy baw. Nie pamiętam, jak to było, jak to się robiło. Ale przynajmniej nam zabawa urośnie. Trochę chociaż. Nie, to nie o to chodziło.
Ah.
Otwórz. Matko święta, jak to się robiło?
Baby.
Przestań. Pauza. Dobrze, może po kolei. Najpierw napraw. Napraw. Napraw komputer. Nie wiem, jak ci się uda, prawdopodobnie bardziej go zepsujesz, niż to jest warte, ale możesz próbować. Super, naprawiony. I znaleźliśmy jedną typową część do ulepszeń.
Sawani Junka.
Zarządzaj zdjęciami do ramki.
Boisa. Arabroop, Arabroop.
Wstawmy wszystkie.
A pleba. In a pleva.
Co, tylko dwa weszły? Przecież więcej miałem tego narobionych.
Ba. Narfa Yesua. Wa Dizor. Yeah, Norfa. <laughs> One more.
Baguni.
Nie, nie chcę tego wystawić na plopski. Chcę te wszystkie zdjęcia wrzucić do ramki z...
Hydroboo. Ah, yeah.
No chyba se żartujecie.
Amoeba! <laughs>
Czy mogę to jakoś przyspieszyć ten proces? Czy po prostu nie mogę kilku... Idź do pracy. Czy nie mogę zrobić tego dla kilku zdjęć naraz?
Ugh. Whoa.
E? Dobra, zaliczyło nam ten. Zaliczyło nam zadanie. Wspaniale zdjęcie co chwilę... Co? Wspaniale zdjęcia co chwilę się zmieniają. Bogumiła z pewnością będzie... Co ona będzie? Będzie uśmiechać się za każdym razem, gdy na nie spojrzy. Dobrze. Danuta, czy ty zawsze musisz dzwonić, kiedy ja jestem w pracy? Naprawdę. I dlaczego jesteś wściekła? To jest dobre pytanie. Dolegliwość, zielony złośliwiec, cudownie. I co jeszcze? Mgła mózgowa. Fantastycznie. Dwie dolegliwości naraz. Ciekawe simologia. Ciekawe czemu. Jestem w pełni zrównoważony. Nie powinienem mieć schorzeń. O co chodzi? Pytam się gry. O co chodzi, gro? Dobrze. Oho, bo nie przestrzegamy planów. Świetnie, nieważne. Obejrzyjmy telewizję. Oglądaj telewizję. Byle jak, byle gdzie. Bez pluszaka. Czasami trzeba oglądać telewizję bez pluszaka. Bogumiła dziś przyniosła 450. Dobra, muszę zapłacić rachunki i muszę nadrobić aptekarstwo, bo bez tego nie awansuję dalej. No. Włącz telewizor i upewnij się, że w pobliżu nie ma żadnego pluszaka, lecz jest umieszczony... Aha, czyli muszę go najpierw umieścić... Jezu! Spadaj, nie wiem kim jesteś. Dobra, gdzie my tego Blarfiego wstawimy? Dobrze, że go wziąłem, bo gra jakby nie mówiła, że pluszak ma być z nami. A tu się okazuje, że on ma być w domu. Cudownie. Wording tych questów jest czasami wspaniały. Dobra. Bogumiła dobrze się bawiła mimo braku pluszaka w pobliżu. Było nieco inaczej niż zwykle, ale Bogumiła to akceptuje. Tak widocznie musiało być. O co chodzi? Co ona zrobiła? Oglądaj telewizję jeszcze raz.
Bye.
Dlaczego jesteś wściekła? Aha, bo zielony złośliwiec. Co tu znowu? Żałoba. Dziękuję. Opcjonalnie kup domek na drzewie. Fantastycznie. Dobra, idź do szkoły. No i ciekawie. No i ciekawie, jak mam iść do szkoły? Aha, po prostu dorosły sim ma iść do pracy. Bo jak już wszyscy wiemy, docelową grupą wiekową dla tych questów jest małe dziecko, czy dziecko po prostu, które jeszcze chodzi do szkoły. Boże, co ja chciałem zrobić? Już wiem, co chciałem zrobić. Osiągnij trzeci poziom aptekarstwa, kup książki. Zdobywa informacje o lekarstwach. Tak będzie też możliwość. Pewnie też w którymś momencie będę musiał pójść spać, albo coś ten deseń. W sumie to mógłbym zrobić lek na tego złośliwca całego. I wtedy... I wtedy... dostałbym kolejny poziom, ale czym się mam przejmować? Nie, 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 kochana, nie idziesz jeszcze spać. Nie, nie, nie. Masz uczyć się aptekarstwa. Nieważne, że jest 22 w nocy, a ty idziesz na 8 rano do pracy. No gdzie mnie? Te, wróżka, nie, ty weź mnie nie denerwuj.
Oh, hey,
No deszcz pada, no deszcz pada, dokładnie deszcz pada. Zdobywa informacje o lekarstwach. Naprawdę niewiele ci jeszcze zostało. Czy ona jest tak wściekła, że ona nie może tego bardziej zrobić, czy jest bardziej tak zmęczona, że nie może tego bardziej zrobić? Czy nie ma tak siły, bo w ogóle nie widzę, żeby ten pasek jej się podnosił. Dobra, idź, nabierz sił, odzyskaj energię, śpi i wrócę do ciebie za moment. Dobrze, wróciliśmy z pracy, z jakiegoś powodu jesteśmy zmęczeni, bo i wypaleni, i wszystko naraz, i nasza matka znowu do nas dzwoni, bo aha, padła na glebę. Świetnie. Nie wiem, dlaczego ten sim się nie wysypia. W ogóle się nie wysypia. Jakby bycie wróżką powodowało, że ona nie jest w stanie spać. Jest wypalona, zmęczona i generalnie rośnie jej siła emocjonalna, a nie sen. I generalnie to jest chyba wina tej umiejętności, którą nabyliśmy jako wróżka, ale nie chcę zapeszać. Generalnie opcjonalnie domek na drzewie, kwestia jest taka, że domek na drzewie jest tak wielki, Że zająłby pół tej parceli. I generalnie nie będę tego niszczył tylko po to, żeby zrobić domek na drzewie i zrobić jedno zadanie w questie. Dobrze, teraz tak. Teraz tak. W ogóle zapomniałem, że za którąś baśń, nie pamiętam za którą, miałem kamień teleportacji. Dostałem kamień teleportacji. I generalnie mógłbym znaleźć leśną polanę z tego względu, że po prostu się tam przeteleportować, a nie robić tego żmudnego labiryntowego questa, jak znaleźć leśną polanę. Więc tak. Więc mamy wszystkie królicze nory, czy tam te mini światy mamy dostępne i zawsze będziemy mogli do nich trafić. Dobrze, pani się na razie świetnie bawi, widzę. Czy pani jutro idzie do pracy, czy po prostu bierzemy w jeden dzień wolnego, bo jesteś spięta? Przechodzi wypalenie. Przechodzi wypalenie. Cudownie. Praca za 7 godzin. Popracowałaś 3 dni i już jesteś wypalona. Po prostu genialnie. Genialnie po prostu. I znowu jesteś zmęczona. Tak jak wypalenie obniża ocenę pracy i blokuje awans. Może spuścić trochę z tonu i zrób sobie przerwę. Znaczy, ja wiem, o co chodzi, bo ona jest nowicjuszka życia w zgodzie z naturą. Jest od chyba 4 odcinków nowicjuszką życia z naturą, bo nadal nie ma trzeciego <laughs> poziomu aptekarstwa. I chyba trzeba będzie po pierwsze wziąć wolne z pracy. Praca, kariera, kariera, biznes. Weź dzień wolny, póki jeszcze możesz. Skoro robienie leków, bo zrobiłem lek na złośliwca, nie pomogło, ani nie pomogło, chociaż troszkę pomogło, więc zdobywa informacje o lekach. Ja wiem, że jesteś zdenerwowana, ale niby się na zielono podświetla, więc jakoś tam wolniutko, powolniutko, ale się podnosi. Nie, nie obchodzi mnie, że jesteś zmęczona, nie obchodzi mnie, że jesteś zdenerwowana, masz to zrobić, dopóki nie skończysz. Naprawdę, zostało ci 5%, 4%, 7%. No już wzięłaś ten dzień wolny,
O
żeby zająć się ulepszaniem siebie do pracy.
Belgasor.
No, a gdzie mnie tu wracaj? No, jest! Huhu! Wytwarzanie i leczenie to ciężka praca, a Bogumiła zbiera jej owoce. Może teraz entuzjazmować się w wytwarzanie mikstur z innymi simami, a także przygotowywać eliksiry emocji przy stole aptekarskim. Dostępne są następujące przepisy na mikstury. Lepszy wzrok, wywar spokoju i eliksir emocji. Cudownie.
Opla.
Dobrze. Pozwólmy jej skończyć. Twórz. Co ja mogę wytworzyć? Lepszy wzrok. Ta mikstura zapewnia dobre oko, zwiększając skuteczność zbierania oraz podnosi szanse na udaną naprawę zepsutego obiektu. Cudowne. Eliksir emocji na każdą emocję. I jeszcze coś. Nie, no i tylko lepszy wzrok. Soniczne zatoki, zielony złośliwiec, gnomią przynętę, magnes na powodzenie, twórczy impuls, stymulowano nową gorączkę i płomienną pasję. Przecież dostaliśmy 3 eliksiry, 3 przepisy na eliksiry. I to nie wszystkie emocje, bo negatywnych emocji jeszcze nie mamy. Dobra, mniejsza. Dobra, do pracy nie idziemy, bo jesteśmy spięci i zdenerwowani, wypaleni, więc teraz odpoczywamy. To teraz możemy się przenieść do jakiegoś parku. Teraz możemy się przenieść do jakiegoś parku i pogadać z jakimś simem. Zwłaszcza, że już jest 9 rano, więc jest duża szansa, że tam simy będą. Dobra, jesteśmy w pustynnym kwiecie w Oazie Zdrój. Ze względu na to, że w Oazie Zdrój praktycznie nigdy nie pada i dlatego jest mniejsza szansa, że ludzie będą uciekali do jakichś wnętrz, żeby... O, to był sim. Czy to jest dorosły sim? Dorosły, dobrze. Błyskawicznie podleć tutaj, się teleportnij. O, kolejny sim tu bierze. Gdzie ty bierzesz, simie? I tu się jakiś nowy zrespawnował. Młoda dorosła. Dobra, najpierw się przywitajmy. Uprzejme zapoznanie. Cześć. I mamy kolejnego kolegę, koleżankę.
You. Gahara Clay.
Opowiedz o przygodach.
Sabavia Vor.
Pani Junko Ueda. Ops. Choć przyjaciele zostali rozdzieleni, w sercach zawsze będą nieść cząstkę tej drugiej połówki. Nagroda. Przygoda dobiegła końca, ale opowieść na zawsze zostanie w pamięci. Bogumiła usłyszała świetną sugestię. Zdjęcia można trzymać w pobliżu łóżka lub na pobliskiej półce, aby Bogumiła mogła je podziwiać za każdym razem, gdy przyjdzie obok. Dobra, jakie nagrody mi odblokowaliśmy? Odblokowaliśmy wszystkie nagrody. Czyli magnesi, nie, cecha bujna wyobraźnia, piżama pikselowi przyjaciele, 1000 punktów satysfakcji, eliksir zmiany cech i odświeżacz pragnień. Dobrze. Nie wiem dlaczego jak kliknąłem odświeżacz pragnień, to mi się zaliczyło eliksir zmiany cech. Taki malutki bug. Taki malutki bug.
Za który oczywiście tą grę kochamy wszyscy. Tak, no dobrze. Słuchajcie, dziękujemy za grę, wydarzenie dobiegło końca. Nagrody udało się zebrać wszystkie. Dla tych, którzy jeszcze nie podjęli wyzwania, to jest jeszcze 11 dni. No pewnie zapewne jak będziecie oglądać ten odcinek, to będzie 10 dni, ponieważ wyzwanie kończy się 4 listopada 2025 roku o godzinie 19. No dobrze, powiem Wam tak. Było to jedno z tych wyzwań, które pasowałoby do rozgrywki pokoleniowej, jeżeli byśmy mieli dzieci. Ponieważ to wyzwanie bardzo mocno było nakierowane na dzieci i było nakierowane na młodszych simów. Co jest dobre, bo to chyba jest pierwsze wyzwanie, w którym tak naprawdę by więcej miały do powiedzenia dzieci. Nie, przepraszam, drugie jest takie, to jest drugie takie wyzwanie, bo było jeszcze coś o świętach. Bo było jeszcze to o świętach i tam, gdzie mali simowie mieli rozmawiać ze starszymi o zwyczajach w domu, jak zwyczajach świątecznych w domu. Więc tak, to jest <clears throat> to. Jeśli chodzi o narrację w tym wyzwaniu, to tak jak mówiłem za poprzednim razem, to była dość dziwna, bo tak naprawdę przypominało to w niektórych momentach, jakby to była historia kryminalna, taka pomieszana z historią Romea i Julii, tak, że dwójka przyjaciół, kochanków, whatever, Romeo i Julia to byli raczej coś więcej niż przyjaciele, ale dwójka przyjaciół, którzy razem walczą z nieprzychylnym losem i w którymś momencie, no niestety, muszą się od siebie odseparować i no, zabrakło mi słowa, muszą się od siebie oddalić, o, w ten sposób. Więc było to dość intrygujące podejście do takiej historii. I tak jak mówiłem, i tak jak już jeszcze mówiłem chyba w dwa odcinki temu, że naprawdę niektóre questy wykonywane przez dorosłego Sima brzmiały co najmniej dziwnie, brzmiały co najmniej dziwnie i generalnie mieliśmy szczęście, że te questy robiła wróżka, a nie robił dorosły Sim i do tego mężczyzna. Albo generalnie męskoosobowy Sim. Ponieważ gdyby to był męskoosobowy Sim, to generalnie byłoby to na takim dziwnie złym poziomie, na takim dziwnie złym poziomie <clears throat> i no i właśnie, no i niestety Lepiej by się grało grając dzieckiem. Ten poprzedni quest dziecięcy, to znaczy ten poprzednie wyzwanie dziecięce, było o tyle dobre, że jakby nie sugerowało, że cały czas mówimy o perspektywie dziecka, bo generalnie te questy były skonstruowane i wynarracone w ten sposób, że po prostu ktoś chce poznać historię zwyczajów świątecznych swojego otoczenia, różnych kultur, tego, co jest w różnych częściach rodziny i tak dalej, i tak dalej. Natomiast, aha, to teraz już wiem, dlaczego ona tyle śpi, bo ona jest leniwa. Bo to jest charakterystyka leniwego sima. Wylosowało się jej leniwa. Dobra, dlatego ona tak wiecznie nie dosypia. Dobra, wracając do poprzedniego wątku. Wracając do poprzedniego wątku. <clears throat> No i tu jest właśnie kwestia tego typu, że właśnie poprzedni quest był dla wszystkich pokoleń, tak? Bo to i małe dziecko mogło rozmawiać ze simami, co prawda tam był taki fragment porozmawiać z dorosłym simem, ale okej, jakby nie patrzeć, nawet senior może porozmawiać z innym seniorem na temat, jakie są zwyczaje w mieście, z którego pochodzisz, w którym się urodziłeś, czy jakie były zwyczaje w tym mieście, bo akurat się do niego wprowadziliśmy, tak? Tutaj było dużo możliwości na ułożenie sobie historii w głowie. Tutaj niestety zagrało to w taki sposób, że cały czas mówimy o dziecku, cały czas mówimy o małym simie i generalnie jeżeli to jest dorosły i niekoniecznie wróżka, no to jest to
Sarah, Evelyn.
i to jest słabe.
Garzo, Martinil.
Dobrze, moi drodzy. <clears throat> Myślę, że z naszej, czyli z mojej i z Bogusiowej strony dzisiaj to wszystko.
Esna.
Zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania kanału. Nie zapomnijcie o dzwoneczku przy przycisku subskrypcja, żeby być na bieżąco ze wszystkimi treściami, które razem z ciotką tutaj wrzucamy. Mam do Was jeszcze ogromną prośbę, ponieważ Bogusia jest już w połowie grupy wiekowej młoda dorosła i za chwilę będzie dorosła, więc najwyższa pora pomyśleć o potomku. Czyli spadkobiercy tego całego Majdanu w postaci ogrodu dziwnych roślin.
Siwa. Olna.
Mój pomysł jest taki, że no teraz by wypadała kolej na dziecko nauki bez udziału nikogo innego.
Shoot. Lexa. Simona Cero, Evelyn.
Natomiast jeżeli macie propozycje co do simów, które napotkaliśmy do tej pory na naszej drodze i które mamy mniej lub bardziej w przyjaciołach, to bardzo proszę o wasze komentarze, żebyśmy zadecydowali wspólnie, jaka dalsza ścieżka życia naszą Bogusię czeka.
Usta Hibine, Hapium, Evane. Came store. It's a
Dobrze. Tak jak już mówiłem, to już koniec na dzisiaj.
Trzymajcie się ciepło i pa pa!
Shabao.